Witam Państwa bardzo serdecznie i od razu zapraszam na studia podyplomowe do Akademii W S B pod tytułem Psychologia przywództwa, które będę miał okazję wraz z innymi ekspertami w tej dziedzinie, zarówno naukowcami, jak i praktykami w jednym, prowadzić. Psychologia przywództwa uczy nas bardzo prostego podziału na tych, którzy są liderami, albo na tych, którzy za takowymi podążają. Jeżeli w tej pierwszej grupie ktoś chce się znaleźć, to musi wiedzieć, w jaki sposób. Musi umieć realizować potrzeby określonej grupy docelowej, musi wiedzieć, jakim językiem do niej mówić, zarządzać międzypokoleniowo, po to, żeby zarówno objąć swoim komunikatem tych, którzy są starsi, jak i tych, którzy są młodsi. Musi wiedzieć, jak zarządzać międzynarodowo, żeby korzystać z mądrego zarządzania, jakie wnoszą Holendrzy, Niemcy, Amerykanie, Brytyjczycy i połączyć to z polskim podejściem do tego, czym jest tworzenie społeczności i zarządzanie nimi. Musi wiedzieć, w jaki sposób zarządzać również w stylu męskim oraz kobiecym, nie zapominając o charyzmie, o funkcjonalnej, bardzo praktycznej menedżerce, o stylu naukowym i nastawieniu na praktyczne rezultaty. Jak doda do tego jeszcze elementy psychologiczne i umiejętności wywierania wpływu za pomocą fachowego i sprawdzonego języka perswazji oraz umiejętność bycia lubianym, to wtedy w świecie charyzmy, nauki i fachowego biznesu rodzi się prawdziwy lider. I właśnie tym będziemy się zajmowali na psychologii przywództwa, na studiach podyplomowych w Akademii W S B, na które bardzo serdecznie zapraszam każdego, kto rozumie, że przyszłość edukacji zaczyna się teraz od połączenia świata praktycznego biznesu, jego rynkowych wymagań, sprawdzalnych case'ów i zajęć prowadzonych przez ekspertów w swoich dziedzinach wraz z nauką, która to daje powtarzalne, duplikowalne, skalowalne, uniwersalne modele, które dzięki wiarygodności pokazują nam, że intuicyjność nie wystarcza, ale sprawdzalność tego, czym się zajmujemy, jest nowym sposobem na otwieranie drzwi do sukcesu, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Psychologia przywództwa dla każdego, kto chce się nauczyć fachowego leadershipu od człowieka, który się na tym zna i od ekspertów, którzy w tym od wielu lat siedzą. Zapraszam serdecznie. Akademia W S B, Psychologia Przywództwa. Doktor Mateusz Grzesiak, kłaniam się.